Alan, skoro jesteś już, to powiedz mi, jakie masz teraz obecnie stosunki z Kasjuszem?
Ty my ogólnie Kasjusz mnie nie lubi, tak samo ja jego nie lubię, ale akurat w tej walce, mówię, z tego względu, że kurwa kogoś muszę wybrać, to akurat jestem w tej walce za nim, żeby mu najebał tylko dlatego, że mi siostrę najebał. A to, że my się nie lubimy z Kasjuszem, to kurwa cała Polska wie, no i tyle, nie? I po prostu mamy jakiś tam konflikt ze sobą, ale mówię, ten konflikt już, jak to się mówi, no kurwa, nie to, że jakiś wielki nabuzowany, ale jest, no. Ale mówię, ja teraz się szykuję do swojej walki, potem mam kolejne i tyle. Może kiedyś się spotkamy, może kiedyś jak będzie chciała Polska to zobaczyć, to się spotkamy w klatce i sobie to wyjaśnimy i tyle. A teraz każdy ma swoje walki i szykujemy się do swoich walk.
A z Kasjuszem byś chciał to wyjaśnić kiedyś w walce?
Jak najbardziej.
Kasjusz, ty byś był chętny kiedyś zawalczyć z Alanem?
Nie wiem, no przed chwilą mówiłem o tym, że na razie głód walki, kurwa, cały czas co i rusz dostaję jakichś kolejnych rywali. Jak będzie, może ja teraz ogólnie to chcę robić co innego. Mam Mateusza, bo tak jak mówię, podpuścił mnie tym wywiadem, bo odmawiał dużo rywali, to mówię, no teraz go pod ścianę postawimy. Głównie właśnie też Alana odmawiał i tak innych. To mówię, no teraz nie będzie mógł wymówki zrobić. To się zgodziłem. A tak to no zobaczymy. Ja też jakby nie wiem, jak tam Alan do tego podchodzi. Mi się wydaje, że wtedy ja też byłem w piku i jakby każdy, prawie każdy łapał ten haczyk, że no najlepiej zaczepić Don Kasjo, a potem to się tak kręciło, że weszliśmy jeszcze w większy konflikt, bo ja jeszcze pamiętam, jak z Alanem normalnie rozmawialiśmy, ale potem gdzieś mnie tam zaczepił, nie spodobało mi się kilka rzeczy, jak mówił za plecami o mnie.
Kręci samo.
No i ja jestem taki, że już po prostu nie odpuszczam, ale jakiegoś wielkiej awersji nie czuję do Alana. Jakbym czuł wielką, to tak jak już o tej osobie, której nie wymawiamy pseudonimu, żeby nie dawać mu atencji, to by go nie było jakby w mojej federacji.
Voldemort.
A tak to skoro ludzie są w mojej federacji, to ja nie czuję jakiejś wielkiej złości do tych ludzi.
Sami wiecie kto.
Po prostu kiedyś było, jest wszystko jakoś do naprawienia. Ja jestem człowiekiem, który z roku na rok dojrzewa, a teraz jak Paulinkę poznałem, to jeszcze szybciej, wydaje mi się.
No właśnie, taki grzeczny teraz Kasjusz jest zakochany.